Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile produktów nagromadziło się w twojej łazience? Łatwo się pogubić w mnogości butelek, słoiczków i pudełek, które obiecują przekształcić naszą rutynę pielęgnacyjną. Ale czy naprawdę potrzebujemy tego wszystkiego? Kiedy zacząłem przyglądać się sposobowi, w jaki Japończycy organizują swoje łazienki, zauważyłem, że wielu z nich ma tylko 15 przedmiotów uznawanych za niezbędne. I to nie tylko kwestia minimalizmu, ale też zdrowia i dobrego samopoczucia. Najbardziej zaskoczyło mnie to, że ta prostota nie oznacza rezygnacji z ważnej pielęgnacji. W rzeczywistości, koncentrując się na tym, co naprawdę istotne, mogą mieć znacznie bardziej efektywną i zdrową rutynę. Każdy produkt ma swoją specyficzną funkcję i jest wybierany z dbałością, co pozwala uniknąć bałaganu i przeciążenia opcjami. Dziś chcę podzielić się z Tobą tymi 15 przedmiotami oraz jak ta podejście może przekształcić Twoją łazienkę, a w konsekwencji Twoje życie. Na początek porozmawiajmy o czyszczeniu. Dobrze dobrany żel pod prysznic jest kluczowy. Japończycy zazwyczaj wybierają żel, który jest delikatny dla skóry i odpowiada ich specyficznym potrzebom. Może to być żel w kostce lub płynny, ale ważne jest, aby był wysokiej jakości i nie zawierał agresywnych substancji. To robi ogromną różnicę w codziennej pielęgnacji skóry. Następnie mamy szampon i odżywkę. Zamiast używać dziesiątek produktów do różnych rodzajów włosów, wielu Japończyków woli dobry szampon i odżywkę, które dobrze ze sobą współgrają. Szukają formuł, które oczyszczają bez uszkadzania włosów i zapewniają potrzebne nawilżenie. To nie tylko upraszcza codzienną rutynę, ale także pomaga w utrzymaniu zdrowia włosów. Trzecim niezbędnym przedmiotem jest dobry krem nawilżający. Nawilżenie jest kluczowe, zwłaszcza w bardziej suchych klimatach. Japończycy zazwyczaj wybierają krem, który jest lekki, ale zapewnia niezbędne odżywienie dla skóry. To zapobiega nadmiernemu używaniu produktów i sprzyja zdrowej i promiennej cerze. Inna kluczowa część codziennej rutyny to krem przeciwsłoneczny. Słońce może być szkodliwe dla skóry, dlatego ważne jest, aby codziennie się chronić. Wielu Japończyków korzysta z lekkiego filtru, który łatwo wkomponowuje się w ich codzienną pielęgnację, zapewniając skórze ochronę bez obciążającego wyglądu. Nie można zapominać o demakijażu. Ten element jest niezbędny dla osób, które codziennie noszą makijaż. Dobry demakijaż skutecznie oczyszcza skórę, zapobiegając gromadzeniu się produktów, które mogą powodować podrażnienia lub zaskórniki. Ponadto dobry peeling jest produktem, który wiele osób w Japonii ma w swojej łazience. Regularne złuszczanie pomaga utrzymać skórę gładką i wolną od martwych komórek. Wybierają oni łagodne peelingi, które nie uszkadzają skóry, zapewniając głębokie oczyszczenie bez agresji. Kolejnym ważnym produktem jest krem pod oczy. Okolica oczu jest delikatna i wymaga szczególnej opieki.
Dobry krem w tej strefie pomaga nawilżyć oraz redukować oznaki zmęczenia, sprawiając, że spojrzenie staje się bardziej promienne. Dla tych, którzy dbają o paznokcie, dobry zmywacz do paznokci również jest istotnym elementem. Wybór zmywacza, który nie wysusza paznokci, jest kluczowy dla ich zdrowia. Dzięki temu pielęgnacja paznokci staje się częścią codziennej rutyny bez komplikacji. A co z dobrymi chusteczkami nawilżanymi? Są praktyczne i ułatwiają szybkie czyszczenie w chwilach potrzeby. Japończycy często wybierają chusteczki, które nie zawierają szkodliwych substancji chemicznych, co gwarantuje ich bezpieczne użycie. Dodatkowo ważne jest, aby mieć szczoteczkę do zębów i dobry pastę do zębów. Higiena jamy ustnej jest podstawą i powinna być przeprowadzana przy użyciu produktów, które naprawdę działają. Wybór szczoteczki z miękkim włosiem oraz pasty, która wspiera zdrowie jamy ustnej, jest niezbędny. Inny element, który może umknąć uwadze, ale jest niezwykle ważny, to nić dentystyczna. Pomaga utrzymać zdrowie zębów i zapobiega problemom jamy ustnej. Japończycy bardzo cenią sobie zdrowie dentystyczne, a nić dentystyczna jest sojusznikiem w tej trosce. Na koniec wielu Japończyków korzysta z dobrego dezodorantu oraz perfum lub wody toaletowej. Dezodorant pomaga zachować uczucie świeżości przez cały dzień, podczas gdy lekki zapach może być wisienką na torcie w codziennej pielęgnacji. Te 15 elementów tworzy prostą, ale skuteczną rutynę pielęgnacyjną. Skupiając się na tym, co najważniejsze, Japończycy nie tylko utrzymują swoje łazienki w porządku, ale także promują zdrowsze i mniej stresujące życie. Posiadanie niewielkiej liczby produktów oznacza mniej czasu spędzonego na wybieraniu, co użyć, i więcej czasu na poświęcenie się temu, co naprawdę ma znaczenie. Ponadto uproszczona rutyna pomaga unikać marnotrawstwa, zarówno finansowego, jak i środowiskowego. Teraz pomyśl o swojej rutynie. Czy naprawdę potrzebujesz wszystkich tych produktów? Czy możesz uprościć i skupić się na tym, co naprawdę robi różnicę? Przyjęcie tej filozofii może nie tylko odmienić twoją łazienkę, ale także twoje życie. Ceniąc to, co istotne, możesz stworzyć bardziej harmonijną i zdrową przestrzeń, co wpłynie na twoją rutynę i samopoczucie. Jeśli chcesz zacząć tę transformację, co powiesz na przegląd przedmiotów w swojej łazience? Oddziel to, co jest naprawdę potrzebne i zacznij przyjmować podejście minimalistyczne. Możesz się zdziwić lekkością, jaką to przyniesie do twojego życia. Transformacja zaczyna się od małych zmian. Koncentrując się na tym, co naprawdę istotne, możesz odkryć nowy sposób dbania o siebie i, kto wie, może nawet zainspirować innych do zrobienia tego samego. Czy wyruszymy razem w tę podróż w poszukiwaniu prostszego i zdrowszego życia? Teraz, gdy omówiliśmy niezbędne elementy do bardziej zorganizowanej i funkcjonalnej łazienki, ważne jest, aby zastanowić się, jak te wybory wpływają nie tylko na naszą przestrzeń, ale także na nasze nastawienie.
Kiedy patrzymy na prostota, zaczynamy dostrzegać, że mniej naprawdę znaczy więcej. Ta zmiana perspektywy może mieć wpływ na wiele obszarów naszego życia. Na przykład, poświęcając czas na ocenę tego, czego naprawdę potrzebujemy, zaczynamy rozwijać bardziej krytyczne spojrzenie na nasze nawyki zakupowe. Często kupujemy produkty impulsywnie, pociągnięci obietnicami skuteczności lub modami, które ostatecznie nie przekładają się na rzeczywiste korzyści. Ta refleksja prowadzi do bardziej świadomego konsumowania, gdzie każdy zakup jest dokonywany z intencją i celem. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, ile razy kupiłaś coś, co ostatecznie nie zostało użyte? Co więcej, redukując liczbę produktów, tworzymy bardziej sprzyjające warunki do relaksu. Zorganizowana i minimalistyczna łazienka zaprasza do dbania o siebie. Zamiast czuć się przytłoczoną ilością opcji, możesz wejść do łazienki i poczuć się przytulnie w przestrzeni, która odzwierciedla klarowność i prostotę. To uczucie jest wyzwalające i może rozprzestrzenić się na inne obszary Twojego domu i życia. Jedną z praktyk, która może pomóc w transformacji Twojej łazienki, jest stworzenie przestrzeni dedykowanej dbaniu o siebie. Znajdź chwilę w ciągu dnia, nawet jeśli to tylko kilka minut, żeby odłączyć się od świata i skupić się na sobie. Może to być tak proste, jak z uwagą nałożenie kremu nawilżającego lub skorzystanie z relaksującej kąpieli. Kiedy mamy przestrzeń, która promuje dbanie o siebie, łatwiej pamiętamy o troszczeniu się o siebie, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Kolejna ważna refleksja dotyczy wpływu środowiskowego produktów, które wybieramy. Często łazienki są pełne plastikowych opakowań i chemicznych produktów, które są nie tylko szkodliwe dla naszego zdrowia, ale też dla środowiska. Wybierając produkty niezbędne i wysokiej jakości, nie tylko upraszczasz swoją rutynę, ale także dokonujesz świadomego wyboru w trosce o planetę. To połączenie ze środowiskiem promuje poczucie odpowiedzialności i wdzięczność za to, co mamy. A jeśli zastanawiasz się, jak przeprowadzić tę transformację, praktyczną wskazówką jest zacząć od stworzenia listy produktów, które naprawdę używasz. Przez tydzień notuj wszystko, co codziennie wykorzystujesz. To pomoże zidentyfikować przedmioty, które są naprawdę potrzebne i te, które można usunąć. To proste ćwiczenie może okazać się odkrywcze i pomoże Ci dostrzec, co rzeczywiście należy do Twojej codzienności. Inną skuteczną strategią jest zobowiązanie się do zasady jedno wchodzi, jedno wychodzi. Oznacza to, że za każdym razem, gdy zdecydujesz się na zakup nowego przedmiotu, powinnaś pozbyć się jednego z już posiadanych. Podejście to nie tylko pomaga utrzymać kontrolę nad liczbą przedmiotów, ale także sprzyja refleksji nad tym, co naprawdę warto mieć w swoim domu. Z czasem ta praktyka może stać się naturalnym nawykiem, wprowadzając lekkość i przejrzystość do Twojej przestrzeni. Nie zapominaj, że organizacja łazienki może pozytywnie wpływać na inne pomieszczenia w domu.
Kiedy zaczynasz stosować te zasady w łazience, możesz poczuć się zmotywowana do zrobienia tego samego w innych przestrzeniach, takich jak kuchnia czy sypialnia. Ta transformacja może być zaraźliwa i zainspirować innych wokół ciebie do przyjęcia bardziej minimalistycznego i świadomego podejścia. Wiele osób odczuwa dokładnie to. Widząc bardziej zorganizowane otoczenie, chęć poprawienia innych przestrzeni rośnie. Interesującym aspektem japońskiego minimalizmu jest to, że uczy nas doceniania jakości, a nie ilości. Zamiast mieć wiele przedmiotów, nacisk kładziony jest na posiadanie niewielu, które naprawdę mają znaczenie w twoim życiu. Ta mentalność odnosi się nie tylko do produktów kosmetycznych, ale do wszystkiego, co posiadamy. Może to prowadzić do bardziej przemyślanej selekcji przy zakupie nowych przedmiotów, co skutkuje otoczeniem, które naprawdę odzwierciedla to, kim jesteś. A w miarę jak zaczynasz dostrzegać, jak twój łazienka się zmienia, możesz zauważyć, że ta zmiana również wpływa na twoją samoocenę. Czysta i zorganizowana przestrzeń może mieć pozytywny wpływ na to, jak się czujesz ze sobą. Kiedy wchodzisz do łazienki, która odzwierciedla dbałość, jaką masz o siebie, przekłada się to na pewność siebie i dobre samopoczucie. Czujesz się lepiej, nie tylko w odniesieniu do swojego wyglądu, ale także do swojego życia. Na koniec warto pamiętać, że podróż w kierunku minimalizmu i organizacji jest procesem ciągłym. Nie chodzi o zmianę, która następuje z dnia na dzień, ale o drogę, którą przebywa się stopniowo. Każdy mały krok ma znaczenie, a każda świadoma decyzja, którą podejmujesz, jest zwycięstwem. Przyjmując tę filozofię, nie tylko transformujesz swoją łazienkę, ale także otwierasz przestrzeń na nowe możliwości i lżejszy, bardziej satysfakcjonujący styl życia. Więc co powiesz na to, by zrobić następny krok? Przyjmując bardziej minimalistyczne podejście, możesz odkryć nowy sposób życia, pełen sensu i mniejszego bałaganu. Ta podróż może być wymagająca, ale efekty są tego warte. Rozpocznijmy wspólnie te poszukiwanie przestrzeni, która odzwierciedla to, co naprawdę ważne. Interesujące jest, jak organizacja łazienki może stać się odzwierciedleniem naszego stanu emocjonalnego. Kiedy mamy czystą i uporządkowaną przestrzeń, może to bezpośrednio wpływać na nasz nastrój i naszą wydajność. Czy zauważyłaś, jak chaotyczne otoczenie może wywołać poczucie stresu? Z drugiej strony, uporządkowana przestrzeń przynosi poczucie jasności i spokoju. Kiedy rozglądamy się wokół i widzimy łazienkę, która została starannie uporządkowana, przypomina nam to, że również zasługujemy na tę dbałość w naszym życiu.
Jedną z praktyk, która może być bardzo skuteczna, jest wdrożenie rytuału dbania o siebie. Może to być tak proste, jak zarezerwowanie chwili na relaksującą kąpiel lub nałożenie kremu nawilżającego podczas głębokiego oddychania. I skupiamy się na chwili obecnej. Tego rodzaju rytuał nie tylko pomaga dbać o naszą skórę, ale także pozwala nam odłączyć się od codziennego stresu i ponownie połączyć z samym sobą. Czy kiedykolwiek pozwoliłeś sobie na taki moment przerwy w swoim codziennym życiu? Ponadto japoński minimalizm uczy nas również znaczenia bycia obecnym. Kiedy przyjmujemy bardziej świadome podejście do produktów, których używamy, zaczynamy dostrzegać wpływ naszych wyborów. Każdy produkt, który umieszczamy w łazience, powinien mieć wyraźny cel, a to zmusza nas do refleksji nad tym, co naprawdę ma dla nas znaczenie. Ta refleksja może rozszerzyć się na inne aspekty życia, takie jak relacje, które pielęgnujemy i aktywności, które decydujemy się podejmować. Kolejnym punktem do rozważenia jest kwestia dbania o siebie w odniesieniu do czasu. Kiedy upraszczamy naszą rutynę pielęgnacyjną, nie tylko redukujemy bałagan, ale również zyskujemy czas. Wyobraź sobie, co mogłabyś zrobić z minutami, które wcześniej były spędzane na wybieraniu spośród niezliczonych produktów. Ten dodatkowy czas można wykorzystać na czynności, które naprawdę przynoszą radość i satysfakcję, takie jak czytanie książki, rozwijanie hobby lub po prostu relaks. Kiedy zastanawiasz się nad ilością posiadanych produktów, istotne jest, aby rozważyć relację, jaką nawiązałaś z każdym z nich. Często przechowujemy produkty, których nie używamy, z lęku przed zmarnowaniem pieniędzy lub z przywiązania emocjonalnego. Niemniej jednak to połączenie może być przeszkodą w naszym dobrym samopoczuciu. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, czy naprawdę potrzebujesz tego kremu, który kupiłaś lata temu i którego nigdy nie użyłaś? Uwolnienie się od tych przedmiotów może być niezwykle odświeżające. Jeśli masz wątpliwości co do tego, co zachować, a co wyrzucić, pomocna może być technika zadawania sobie pytań. Zapytaj siebie, czy ten produkt naprawdę przynosi korzyści mojej rutynie? Lub czy czuję się dobrze, używając go? Ta podepode przyczynić się nie tylko do podjęcia decyzji o tym, co zatrzymać, ale także promuje głębszą więź z przedmiotami, które postanowiliśmy zachować. Co więcej, koncentrując się na tym, co istotne, możesz zacząć dostrzegać zmianę w swoim nastawieniu do konsumpcji. Praktyka minimalizmu może pomóc nam opierać się impulsowym zakupom i bardziej doceniać to, co już posiadamy. Ta zmiana perspektywy pozwala nam uznać, że prawdziwe szczęście nie pochodzi z posiadania większej ilości rzeczy, ale z doceniania tego, co naprawdę ma znaczenie. Jak się czujesz, myśląc o swoich ostatnich zakupach? Czy naprawdę przyczyniły się one do twojego szczęścia? Innym interesującym podejściem jest poszukiwanie produktów, które są zrównoważone i mają mniejszy wpływ na środowisko.
Wiele marek oferuje alternatywy, które dbają nie tylko o nas, ale również o planetę. Wybierając produkty wykonane z naturalnych składników i pakowane w opakowania nadające się do recyklingu, nie tylko upraszczasz swoją codzienną rutynę, ale także stajesz się częścią większej zmiany w kierunku bardziej zrównoważonej przyszłości. Nie możemy zapomnieć o znaczeniu dzielenia się tą podróżą z innymi. Rozmowa o swoich doświadczeniach związanych z organizacją i minimalizmem może nie tylko zainspirować przyjaciół i rodzinę, ale także stworzyć poczucie wspólnoty. Wiele osób poszukuje sposobów na uproszczenie swojego życia, a dzieląc się swoimi refleksjami, możesz pomóc komuś postawić pierwszy krok w tym kierunku. W miarę jak postępujesz w tej podróży, pomocne może być prowadzenie dziennika swoich doświadczeń. Zapisując swoje refleksje na temat tego, co się nauczyłeś i jak się czułeś, pozbywając się przedmiotów, możesz wykonać potężne ćwiczenie. To nie tylko pomaga solidyfikować twoje osiągnięcia, ale także służy jako przypomnienie o pozytywnych zmianach, które zaszły w twoim życiu. Czy próbowałeś już prowadzić dziennik dotyczący swoich doświadczeń związanych z dbaniem o siebie? To może być niesamowity sposób na śledzenie twojego osobistego rozwoju. Na końcu warto pamiętać, że transformacja nie zachodzi z dnia na dzień. To ciągły proces, a każdy mały krok ma znaczenie. Niezależnie od tego, czy organizujesz swoją łazienkę, zastanawiasz się nad swoimi wyborami, czy praktykujesz dbanie o siebie, każda czynność jest okazją do stworzenia przestrzeni, która odzwierciedla to, kim naprawdę jesteś. Ceniąc to, co istotne, możesz odkryć nowy sposób życia, pełen znaczenia i lekkości. Jak więc dziś zrobić ten krok? Skupiając się na tym, co naprawdę ważne, możesz zacząć dostrzegać, jak twoje życie transformuje się w zaskakujący sposób. Ta podróż jest wyjątkowa dla każdego z nas, ale to, co nas łączy, to chęć posiadania przestrzeni i życia, które sprawiają, że czujemy się dobrze. Czy razem nie możemy zbadać tej możliwości? Zadziwiające jest, jak podczas upraszczania naszej rutyny możemy na nowo odkryć radość w małych rzeczach. Uczucie wejścia do czystej i uporządkowanej łazienki nie jest tylko przyjemne, ale także zaproszeniem do bardziej świadomego dbania o siebie. Każdy produkt, który wybierasz i przechowujesz, powinien odzwierciedlać to, co cenisz i to, co naprawdę robi różnicę w twoim życiu. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, jak te momenty dbania o siebie mogą być formą osobistej celebracji? Kiedy poświęcasz czas na nałożenie kremu lub cieszysz się relaksującą kąpielą, to okazja do ponownego połączenia z ciałem i umysłem. Te małe rytuały mogą być potrzebną przerwą w szalonym dniu, pozwalając ci odetchnąć i docenić chwilę.
A ta praktyka dbania o siebie nie musi być skomplikowana. Czasami wystarczy pozwolić sobie na chwilę spokoju, nawet jeśli cela się przed lustrem, aby stało się to transformujące. Zamiast się spieszyć, możesz docenić każdy krok procesu, od nałożenia mydła po wybór ubrania, które sprawia, że czujesz się dobrze. To przynosi nową perspektywę do twojego codziennego życia, a prostota może stać się potężnym sojusznikiem w dążeniu do dobrego samopoczucia. W miarę jak kontynuujesz tę podróż w kierunku minimalizmu, naturalne jest, że pojawią się wyzwania. Możesz napotkać pokusę powrotu do gromadzenia produktów lub poczuć presję, aby mieć bardziej skomplikowaną rutynę pielęgnacyjną. Jednak pamiętaj, że każdy wybór powinien być dokonany z intencją. Oceń, co naprawdę wnosi wartość do twojego życia i pozwól sobie na pozbycie się tego, co już nie służy. Ta praktyka ciągłej refleksji pomoże ci utrzymać twoją rutynę lekką i znaczącą. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać kolejne wiadomości. Podziel się tym filmem z kimś, kto musi to dzisiaj usłyszeć. Aby kontynuować, obejrzyj następny film. Już jest w kartach i także w opisie.